Jestem na dworcu kolejowym w oczekiwaniu na pociąg, a tu pierwszy dzień i niespodzianka, pociąg opóźniony pięćdziesiąt sześć minut. Witajcie, jesteśmy w P K P Intercity, a jedziemy do Gryfina. W Gryfinie ma swój początek świeżo powstała ścieżka Green Velo. O, ja powiedziałem Green Velo? Nie, nie uległem modzie, jedziemy na BlueVelo. BlueVelo w sumie ma ponad trzysta kilometrów długości, a w tym roku oddany został odcinek około stukilometrowy przez Pomorze Zachodnie i będziemy się jechać tym szlakiem. Tak jak mówiłem, rozpoczynamy w Gryfinie. Zabytkowy kościół w Gryfinie. Tak wygląda oznakowanie szlaku BlueVelo. Pomarańczowy znak z rowerem w tle i litera trzy oznaczająca numer szlaku. A jesteśmy przy Bramie Bańskiej, skąd rozpoczyna swoją przygodę z tym szlakiem. Też na samym początku trasy rozpoczyna się ścieżka rowerowa. Zbliżamy się do przejazdu kolejowego. Niestety przy tak zwanej Górce Miłości kończy się ścieżka rowerowa i wędrujemy już asfaltem. Kolejny odcinek ścieżki rowerowej, która wyprowadzi nas z Gryfina. Pojawiają się też oznakowania z drogowskazy informujące, jak daleko mamy do miejscowości. Najbliższa miejscowość Chwarstnica, osiem kilometrów. Opuszczamy teren Gryfina. Wędrujemy bardzo fajną ścieżką rowerową. Teren jest lekko pagórkowaty. Różne rzeczy już widziałem. Dętkomat, kondomat, ale jajomatu to ja jeszcze nie widziałem. Tuż przy fermie drobiu. Ścieżka kolejny raz kończy się. Wędrujemy lokalną drogą, no praktycznie zerowym ruchu aut. Niestety za szybko pochwaliłem jakość dróg na EuroVelo trzy. Tutaj mamy drogę z kocimi łbami. Na szczęście nie jest to długi odcinek. Zobaczymy, co będzie dalej. Tak jak wspominałem, odcinek nie jest długi. Zaledwie kilkaset metrów bruku, ale miejcie to na uwadze, że nie tylko asfalty, ścieżki rowerowe są na tym szlaku. I dalej mamy znów ścieżkę rowerową.
W dole mamy dolinę rzeki Tywy. A ścieżka jest poprowadzona skarpą nad brzegiem rzeki. Mamy już prawie dziesięć kilometrów przejechane, więc czas na pierwszą opinię. Póki co to trasa jest naprawdę niesamowita, jeżeli chodzi o infrastrukturę, ścieżki rowerowe, oznakowanie. Super trasa. Jako ścieżka rowerowa istnieje sama sobie, nie jest jakimś dodatkowym ciągiem komunikacyjnym przy drodze. Tylko została wytyczona, tak jak tutaj widzicie, typowo przez las. Świetna sprawa. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale póki co jest świetnie. Temperatura dwadzieścia cztery stopnie. Trochę kropi. Mam nadzieję, że krople deszczu nie przesłonią wam. Dotarliśmy nad jezioro Chwarstnickie. Niestety miejsc do kąpieli w tym jeziorze, jeziorze nie ma, no ale jezioro prezentuje się ładnie. Docieram do Chwarstnicy. Jeżeli zastanawiacie się, gdzie znajdziecie noclegi, czy też gdzie można kupić jedzenie, to na szlaku znajdują się drogowskazy. Tutaj mamy kilometr ponad do noclegu i sto metrów do najbliższego sklepu. No też fajna sprawa. A ja skręcam nieco ze szlaku, żeby zobaczyć główną atrakcję Chwarstnicy, kościół. Tak na marginesie pierwszy raz się spotykam z takim oznakowaniem na szlaku, że mamy wszystko ładnie oznakowane. Jest tablica informująca, co jest ciekawego w Chwarstnicy. Niezwykła wieś, niezwykła okolica. I oto przed nami kościół w Chwarstnicy. Wow. No, muszę przyznać, że kościół jest piękny. Spójrzcie na ten ołtarz. Kościół w Chwarstnicy pochodzi z przełomu czternastego i piętnastego wieku. Najciekawszym elementem jest drewniana dzwonnica oraz drewniane elementy we wnętrzu kościoła, między innymi ołtarz drewniany. Ścieżka prowadzi z krajem lasu liściastego. Z pewnością bardzo pięknie jest tutaj jesienią. Żeby nie było za różowo, ścieżka przecina trasy asfaltowe, na których należy ustępować pierwszeństwa autom.
I dotarłem do kościoła w Borzymiu. Kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Królowej Polski. W Borzymiu kończy się ścieżka rowerowa, a rozpoczyna się droga o nawierzchni, ciężko stwierdzić, jest to utwardzony szuter. Jedzie się dość dobrze, aczkolwiek dla napędów szosowych, rowerów szosowych zdecydowanie nie jest polecana tutaj ta droga. Ok, mamy dwadzieścia kilometrów przeturlane. Z szutru wracamy znów na ścieżkę rowerową. Tak więc krótkie podsumowanie. Ścieżka rowerowa super. Szutr już niekoniecznie, aczkolwiek było z górki, tak więc polecam przebieg właśnie od Gryfina w stronę Trzcińska-Zdrój, jest w większości z górki. Od Nowego Borzymia znowu piękna ścieżka rowerowa prowadząca przez las. Przekraczamy dolinę rzeczki. Puszczamy teren leśny, teraz dłuższy fragment będziemy pokonywać pośród pól, ale ścieżka rowerowa dalej nam towarzyszyła. Nie wiem, jak dawno temu tą ścieżkę wybudowano, ale prowadząc przez pola jest dość wyboista. Nie wiem, co tutaj przebija przez asfalt, ale momentami jest średnia. Mostek nad rzeką Tywą. Bardzo ciekawy przykład infrastruktury rowerowej. Rzeka przepływa w tym miejscu głębokim korytem i sprawia to fajne wrażenie. Dotarłem do Lubanowa, gdzie jedną z atrakcji jest kościół. Przy kościele znajduje się pomnik upamiętniający ofiary pierwszej wojny światowej. W tym miejscu pochowano właśnie te osoby.
Jest obelisk z nazwiskami. Kierujemy się w stronę kościoła. Kościół jest wzmiankowany po raz pierwszy w trzynastym wieku, aczkolwiek po przebudowach jest tutaj ołtarz z osiemnastego wieku. A niestety jest zamknięty, tak jak myślałem. Tuż za miejscowością Lubanowo znajduje się pierwszy punkt, miejsce odpoczynku. Także ciekawostka pozostałości po linii kolejowej, fragment zachowany. W tej chwili przejeżdżam poprzez obrzeża miejscowości Banie. Niestety trochę deszcz popadał, więc cała wycieczka trochę się opóźniła, trzeba było schronić się przed deszczem. Dlatego też odpuszczam sobie atrakcję tej miejscowości i pędzę dalej. Ciekawa sprawa. Tutaj ścieżka, właściwie droga, na której spokojnie zmieszczą się co najmniej jedno auto, a została wyłączona z ruchu i włączona tylko jako ścieżka rowerowa. Zobaczymy, jak długo ten typ drogi rowerowej się będzie utrzymywał w takim odcinku. O, a tutaj mamy punkt odpoczynku. Droga po kilkuset metrach się zakończyła, ale dalej mamy fajną ścieżkę rowerową. W tym miejscu skręcając w prawo, jadąc dwa i pół kilometra, można dotrzeć do winnic pana Grzegorza Turnaua. Ale już trochę się śpieszy, tym bardziej, że cały czas pada, więc pędzę dalej. Rok temu odbyłem podróż szlakiem Odra-Nysa po niemieckiej stronie. trzysta kilometrów ścieżkami rowerowymi. Wtedy pomyślałem, super, jakby takie coś pojawiło się w Polsce. I w tym roku, proszę niespodzianka, moje marzenie się spełniło, można by powiedzieć. Jadę właśnie takim szlakiem. Niestety nie ma tylu kilometrów, bo zaledwie pięćdziesiąt kilometrów kończy się Trzcińsko Zdroju, ale na pewno jestem pod wrażeniem. Przemierzam las liściasty. Listowie jest tak gęste, że czasami się wydaje, że to już nadchodzi wieczór, a jest dopiero godzina czternasta. Ach, z pewnością kiedyś się jeszcze wybiorę w ten rejon jesienią, kiedy to wszystko przybierze żółte barwy. Tutaj nietypowa sprawa, bo znaki szlaku każą, każą zjechać z ścieżki rowerowej i jechać lokalnym asfaltem, ale sprawdziłem na mapie, ta ścieżka dość nieoczekiwanie się kończy i stąd też zmiana tutaj przebiegu.
Tutaj nieco zboczymy ze szlaku, z tego względu, że półtora kilometra stąd znajduje się najciekawsza atrakcja tego szlaku. Zamek Joanitów z wieżą widokową. Dlatego też jedziemy tą oto drogą.
Aby całym życiem świadczyli, że wierzą w Ciebie jednak. Ciebie prosimy.
Dotarliśmy na zamek Joanitów w Słopnicy. Wieża została wyremontowana. Wstęp jest płatny pięć złotych. Znajduje się tutaj budka. Jeszcze w drodze powrotnej dopytam się, w jakich godzinach obiekt jest czynny, bo sto metrów przed nami była brama, która z pewnością na noc jest zamykana. Tablica informacyjna. Więc tak, od piątku do niedzieli obiekt jest czynny od dziesiątej do osiemnastej. Od pierwszego maja do trzydziestego października, od listopada do trzydziestego kwietnia po wcześniejszym uzgodnieniu jest tylko zwiedzanie. Tak więc wchodzimy. Niestety pozostała część kompleksu już jest w dużo gorszym stanie, ale z tego co widzę, ludzie zwiedzają, więc ja też się wybiorę. Tu ciemno i stromo. I dotarłem na sam szczyt wieży. W pewnym momencie nawet przydała się latarka, bo dość ciemno. Widok z wieży jest ciekawy, ale równie ciekawe jest samo wejście na tę wieżę. To schody strome, mroczno i ponuro. W każdym bądź razie polecam. A zamek też wygląda bardzo fajnie, w pobliżu jezioro. Wieża to istny labirynt, można pobłądzić, ale w końcu udało mi się znaleźć wyjście. Jest, są drzwi. Idziemy, idziemy. O rety. Nie ma schodów. Ha, niespodzianka. Lepiej uważać, którędy się chodzi. Zły stan techniczny grozi zawaleniem, ale sobie trochę zeksploruję. Są pozostałości sztukaterii. Schody są W miarę dobrym stanie, ale tak strach tu chodzić. Ciekawe, czy kiedyś znajdzie się, znajdą się fundusze na odbudowę tego obiektu. Aczkolwiek patrząc na stan, to można mieć wątpliwości. Chociaż patrząc na kilka pałaców, które do tej pory odwiedziłem, a w tej chwili są hotelami, to stan ich był podobny. Kwestia tylko funduszy. Raczej wątpliwe, żeby z państwowego budżetu udało się wybudować, właściwie odbudować ten obiekt. Ostatnie dziesięć kilometrów do Trzcińska Zdrój, gdzie kończy się oznakowany szlak Eurovelo. Przejechane czterdzieści kilometrów. Droga asfaltowa. Nieco dziurawa, ale jedzie się dobrze. Wątpliwej jakości asfalt zmienił się w szuter, a do końca szlaku coraz bliżej, zostało jakieś osiem kilometrów. Wow, jezioro pierwsza klasa. Uff, nie było lekko. W końcu powrót na asfalt. Kilkukilometrowy odcinek szut-, szutrami, ale bardzo wyboistymi, kamienistymi. Wyczęsło mnie solidnie. Mam nadzieję, że już nie spotka mnie podobny odcinek. Aczkolwiek prędkość przelotową dwadzieścia kilometrów na godzinę udało się utrzymać. Kościół w Ostrzeszowie.
I ostatnie kilkaset metrów przede mną Trzcińsko-Zdrój. Trzcińsko-Zdrój słynie z murów obronnych dobrze zachowanych oraz baszt. Przed nami baszta Bociania. Tutaj niestety kończy się część szlaku BlueVelo prowadzącego z Gryfina do Trzcińska-Zdrój. Kolejny odcinek jest na etapie projektowania i prowadzi do Kosztynia. Znajduje się już na mapach, ale nie jest jeszcze dostępny. Nie jest jeszcze oznakowany w terenie, ale ja dla Was go przejadę w jednym z odcinków. Zobaczycie, jak wygląda kolejny odcinek szlaku BlueVelo.